Sierpień był czasem zmiany na ważnym stanowisku. Od 10 sierpnia powiat krośnieński ma nowego dyrektora Zarządu Dróg Powiatowych. Decyzją zarządu pracę na tym stanowisku rozpoczął Przemysław Waszkiewicz.
Podjęta decyzja zarządu powiatu o przejściu czy o przeniesieniu w ramach możliwości administracyjnych na to stanowisko z uwagi na dotychczasowe doświadczenie przy rozliczaniu inwestycji drogowych i merytoryczny nadzór nad zadaniami, które realizuje Zarząd Dróg Powiatowy na poprzednim moim stanowisku.
Poprzednim dyrektorem Zarządu Dróg Powiatowych był Marek Langer. Wcześniej Przemysław Waszkiewicz pełnił funkcję naczelnika Wydziału Inwestycji i Rozwoju w Starostwie Powiatowym w Krośnie Odrzańskim.
Zadań jest dużo, jest trochę nowych pomysłów na funkcjonowanie, na zmianę wizerunku tutaj w zakresie i samego Zarządu Dróg Powiatowych, jak i zadań realizowanych przez powiat krośnieński w ramach zleconych czy ustawowych obowiązków wynikających z powołania Zarządu Dróg Powiatowych.
W ramach sprawowanej wcześniej funkcji naczelnika wydziału Przemysław Waszkiewicz wypełniał obowiązki w zakresie m.in. nadzoru merytorycznego nad zadaniami realizowanymi przez Zarząd Dróg Powiatowych w Krośnie Odrzańskim.